Nie mogę w to uwierzyć!
Ja też! Nasze młodsze siostry są w Rainbow World?
Wróżki, wróżki! Przepłyńcie mój ocean!
Ruby!
Jade! Patrzcie, jesteśmy wróżkami.
Wow! Masz prawdziwe skrzydła!
To jest super!
Tak! Szukałyśmy was! Astrid pokazała nam Rainbow World.
Czemu nie przyprowadziłaś ich do naszego sztabu?
Ja sama nie wiem.
Chwila! Przez cały czas wiedziałaś, gdzie są nasze siostry?
Tak, ale czułam, że jak się dowiecie, to zostawicie mnie i Rainbow World.
O.
O.
Astrid ma rację. Czas do domu.
Chwila! Jak?
Rainbow World jest w tarapatach. Nie jest bezpieczny.
Um, dajcie nam chwilkę. Jade ma rację. Wracajmy do domu. Astrid, chodź z nami. Tak, to świetny pomysł.
Nie chcę opuszczać Pegaza.
Co sówka pocznie beze mnie?
A ja muszę znaleźć Bellę.
A ja chcę wiedzieć, gdzie jest Sky.
Może na razie się rozdzielimy? Nasze siostry nigdy na to nie pójdą.
Racja, ale jeśli Rainbow World jest w tarapatach, musimy im pomóc.
Dobrze, wracamy. Pod jednym warunkiem. Astrid też idzie z nami.
To miłe. Dobra, to ruszamy.
Jesteśmy tuż za tobą.
O, udało się! Ale to nie było fajne.
Spoko, musiałyśmy tak zrobić. A teraz szukamy naszych sióstr.